Dobra, zebraliśmy się tutaj, by podjąć próbę pokonania buga. Sprawdzałem dokumentację ludzi tuby i jeśli tylko odpowiednio pociągniemy, to jest szansa, że się uda. Ale ogólnie to jest tragedia. Dlatego nie chciałem tego robić wczoraj ani przedwczoraj. Tak byśmy skończyli to już dawno temu, bo to będzie tylko frustrujące. Więc za każdym razem, ile to trwa? Minuta straty? Dwie minuty?
Welcome to my house.
Szczęść Boże. Na szczęście kupiłem tę grę za jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych. Chciałbym więcej, ale no. Czy ja jestem karłem? Moment. To powinno być tak wysoko? Moment. Coś jest nie tak. Ale już... Ty no, coś jest nie tak. Tak nie powinno być. Moment. Najgorsze, że nie da się zresetować. Dobra, trudno. Będziemy najwyżej stawać na krześle, żeby dosięgnąć. <laughs> Może tak ma być w sumie. Tak? Dobra, i najpierw trzeba wyciągnąć miecz. Jezu, podświetla to. Tylko skończymy z pozycji karła. Jezu, zadziałało. Chryste Panie.
Great, my nose is back, but my face, it's still a mess. Can you push all the pieces in?
Czyli tak.
Wciskamy to, to, to. Nie ukrywam, że jest bardzo niewygodnie. Okej, na tym podglądzie chyba widać, jak się kolory zgadzają, tak? Zielone dobre, czarne złe. Tak, bo to przyległe zanikają. Czyli trzeba by zrobić to. Nie wiem, jak teraz zresetować. Dobra.
You did it!
Jestem karłem.
Only together can we stop him. And we must stop him now.
<sighs> Dobra. <clears throat> Ostatnia, albo jedna z ostatnich. Bo według lore zostaje tylko mroczny pokój z wieżą. Tak? Co jest? Czekaj, ja jeszcze nie chcę. Progresja. <clears throat> Okej, ostatnie dwa pokoje. Kroniki szlaucha są, pieniążki to zda. Taki wielki szlauch. Aha. Bez jaj, że coś się tutaj buguje też. A. No.
<clears throat> Mister Stauf, I have your boy.
To ja.
Shall I tell you my wish?
Your wish, but of course.
I wish to be young again, to know everything that I know now, but without the wrinkles and the backaches. I could just start over. Things would be so different.
It has to be your wish.
This is perfect. Perfect.
No! This is too much! Change me back! Help!
Youth is wasted on the young. But here you are.
Here you are.
We've been waiting for you for such a long time.
<gasps> Are you really the toy maker?
I was. But with their help, I've become so much more. And so can you.
So can you.
One final game.
No! Let me go! I want to go home!
That's not how I run my business. I settle things the old-fashioned way. Winner takes all.
Winner takes all.
Sprytnie zrobili, że to duchy.
<sighs> It's so cold here. So empty.
Bo nie musieli odcinać im nóg, jak się e, skanuje.
This is where they live. The whispers, the voices.
Więc nie widać nóg.
And they're hungry. They want a new home.
Witam w Karłolandii.
That pool feels really bad. Be careful.
Oj, e, jesteśmy poza światem, progresja... Progresja to tyle chyba. Okej, tu jakieś symbole, tam ładne wejście.
We're not in the house anymore.
Aha. Tutaj przyjemnie, muszę przyznać. Hmm.
The other children, I can feel them.
Mhm.
They're down there, trapped.
Czy udało się zrobić tego buga? Tak. Za pierwszym to są mocne słowa, bo udało nam się za trzecim dopiero jak przeczytałem na necie, o co tam chodzi. Ale udało się. To jest dramat, że takie coś zostało w grze tyle lat po premierze. W sensie dobrze świadczy o twórcach. Zobaczę, czy oni jeszcze żyją, czy ich pozwalniali już w ogóle.
There's something up there. Let's see.
He, bo tak bardzo spokojnie.
His final game has not begun yet.
No.
We need to start it.
A, okej. Tu jest jakieś ładne stanowisko dla karłów, mam nadzieję. I tutaj latające kamienie. Czyli zbudował dom na starym żydowskim cmentarzu, tak? Pa.
That lens! Try attaching it to your lantern.
Co? Jaki len?
The stage is set. Are you ready? You might want me to explain the rules to this game, but I don't think I will.
Are you ready? Aha. Nie żeby się to różniło. To jest pewnie jakiś endgame z gatunku. To będzie strzelało coś takiego. Uwaga.
Use your lantern to select and guide the souls.
O Boże. Dusza numer jeden.
Bring us into your world. How?
Ta-ta!
Avoid those voices at all cost. You rolled a one. That can sometimes be a good thing. On a one, you can skip a ring if you're on the right symbol.
Ej, to jest jakaś gra dla fanów. Czy nie mogę już ciebie wybrać, tak?
Well done, Professor. Let me show you how it's done.
Jezu, dobra, my gramy z tym Muminem w grę? I to jest gra losowa? I nam wypadają jedynki zawsze?
Let me show you how it's done. And now, it's your turn.
Dobra, widzę. Tu są czerwone pola, tu są te... Aha. Czemu jemu wypada tak, że zawsze kasuje moje... Nie, dobra.
Let's save some time here.
Ciekawe, co oznacza...
Let's save some time here. Your turn, Professor.
No!
Oops, cheer up. There's always next time.
Your move.
To jest jakiś Chińczyk dla debili. Nie? No i co, nie mogę się nim poruszyć? Nigdzie?
I wouldn't call you slow. More like inanimate.
Jeszcze dwa, dwa, trzy. To triggeruje tego, tak?
Now it's my turn. That's one soul for us.
Nie czaję tego, że musimy losować niby my ręcznie.
We get to roll again.
Aha, to pozwala na jeszcze jedno, okej. Najgorsze, że jestem w finale karłem.
That one should be safe. For now.
Your turn, Professor.
I teraz ciebie nie mogę użyć? Mogę. To jest bardzo retarded, jeśli chodzi o sterowanie.
Let me show you how it's done.
Ojej, ten finał faktycznie jest słaby jak nie wiadomo co. Nie wiem, po co to zrobili. Znaczy rozumiem, że idea zagrajmy w grę jest fajna, ale... Ale nie jest.
We get to roll again. The portal must be opened.
Oho. Gówno ożyło.
What? My turn.
That should put it out of the reach of the toy maker.
Your move.
Czyli trzeba dokładnie chyba wejść na to pole? Kurde, próbuję zrozumieć. Jezu, gdzieś tam jest. Okej, dla karłów jest miejsce tutaj.
Now it's my turn. There. It's protected now. Your move.
Aha, dobra. Jak tam? Pełne emocji poranki? Eee, ile wylosowaliśmy? Dwa, tak? <coughs> Przepraszam. Czy ja ciebie będę mógł ruszyć jeszcze?
Woo! Great! That's one soul saved. We need to save two more.
Your move.
Nie, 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 nie. Trzy. To oznacza, że bierzemy następnego mumina. Okej, stalinowski sędzia. Powoli. Dwa. Bo pasowałoby wrzucić jeden, dać tu, wtedy będziemy mogli wejść tu. I być o jeden więcej, tak? Tak to rozumiem. Jezu, ten płomień jest tak słaby, że go praktycznie nie widać. Nie no, jego nie widać. Teraz go widać.
Let me show you how it's done. One more, and we'll be unstoppable. And now it's your turn.
Bo mogę wybrać raz. Jak wybiorę ciebie, pajacu, okej, to widzę, gdzie możesz iść. Ale nie chcę, byś tam szedł. Tak, bo... Nie wiem, czy tu bym mógł zrobić zejście. Nie rozumiem tych zasad do końca. Ale to by mi dawało jeszcze raz, tak? Jakbym...
We get another turn.
I z tego co widzę to... A, dobra. Lepiej było to wziąć.
Maybe it's best you give up now. You can't possibly win this.
Okej, jeden. Szatanizmu wróciło.
We're so close. We're almost here. That one should be safe. For now.
Let me show you how it's done.
Rozpoczął się dramatyczny pościg. Najgorsze, że muszę podejść te sto kilometrów. Nie wiem, czemu to automatycznie nie losuje. Okej, cztery. Co oznacza, że tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Będziemy na zejściu dodatkowy rzut. Tak?
We get another turn.
Dawno się tak dobrze nie bawiłem.
What's the meaning of this? Let me show you how it's done. Your turn, Professor.
Top zakończy tam wyszło? One. Nie pamiętam, co robiło to, ale zobaczmy.
Good.
Okej.
It's protected.
Damn, why do they do that?
Mhm.
Your turn, Professor.
Okej, przynajmniej R N G sprawiedliwe. Zjadło staremu. Trzy. Cztery. Hmm. Nie wiem, czy to nas wpuści, czy będziemy wchodzić na drugie zakończenie. Raz, dwa, trzy, cztery. A ty wejdziesz?
Oh boy, thanks. Excellent. Just one more soul to go.
My turn. And now it's your turn.
Dziękuję, jaki miły pan. Chyba wylosowało R N G, żebyśmy...
Great, an extra roll.
Chyba żeby wbić następną duszę jeszcze? Tylko zaraz, to oznacza jedno, że nie możemy się... O Boże. Czyli teraz jesteśmy do tyłu tak naprawdę. I tam wyszło? Cztery. Jezu. Kolejne cztery, widzę, że gra już się nudzi.
My turn.
No.
What luck. I could go again.
Staremu trzeba przyznać, gorzej losuje. Albo gorzej gra. Okej, to to jest to.
Thank you.
How can this be?
Wygraliśmy szatanem Chińczyka.
You did it! I remember everything. Now there's only one thing left to do.
Okej. I uciekamy z tronu. A, jak się nazywało? Czy, czy to jest zaksięgowane jako wygranko? Nie. Oj, e, uciekamy w takim razie do mainframe'u. Ta, ta, ta. Nie wiem, czy tak miało być najgorsze. Czy coś zbugowało. Dobra, jesteśmy w...
The portal must be opened. You failed us, Toymaker!
No! This can't be! They told me what to do.
Henry Staub, your spell has been broken.
No! They told me what to do! No!
Join us! Join us! Tad, it's you. We are both him. It's okay, we're free now.
Now and forever.
With the children's souls set free, the raging voices turned silent once more. The house remained hungry as ever. As for the toy maker, he seemed to have vanished. But real boogeymen rarely disappear for good.
O! Jej, mamy to. To jest koniec. Porzucona gra. Sądząc po tym, w jakim jest... Będzie teraz teledysk na koniec? Moment. Jak, sądząc po tym, w jakim jest stanie, podejrzewam, że nie doczekamy się jedenastego gościa i, i reszty hitów tego studia. O! Można przewijać. A, uszanujmy autorów. Ty jest jakiś... Jakaś koma na koniec wchodzi jednak. Ciekawe, czy ta z oryginału. W oryginale jakiś Kloster Kaler grał. Greg Shapiro. Ej. Mówiłem Kloster Kaler. No, fajnie, fajnie, że mnie nie zdemonetyzowali, zdemonetyzowali za tych dwóch złotych. A już tego nie można przewinąć. Dobra, jest, skończone. Wolni. Jezu, co ja kliknąłem? Kredyty, tak? Kliknąłem, bo to jest trochę zbugowane sterowanie, muszę to zaraportować. Dobra, jedyne co zostało to znalezienie monet i wszystkich dzienników i tak dalej. Ale tak krótko mówiąc, mamy to. Kolejny sukces dwa tysiące dwudziesty piąty. To był siódmy gość w pełni w V R-ze, co jest dziwną decyzją, ale rozumianą. Amen.